Schizofrenia. Najbardziej znana i jednocześnie nieznana choroba psychiczna. Swoją sławę zawdzięcza kinematografii i literaturze, dla której jest niejednokrotnie inspiracją. Choroba budząca grozę i fascynację, a przez to bujną fantazję. Postaram się odczarować hollywoodzki obraz schizofrenii i opowiedzieć, co nam wiadomo o tej tajemniczej przypadłości. Tajemniczej, ponieważ do dziś nie znamy dokładnych przyczyn choroby, a teorie na ten temat są głównie żywo omawianymi hipotezami. Po pierwsze, schizofrenia to nie dysocjacja tożsamości. Schizofrenia to syndrom, czyli nie tyle jedna choroba, co raczej efekt, który może być wywoływany przez kilka różnych zachorowań. Prawdopodobnie najbardziej kojarzonym objawem schizofrenii są halucynacje. Halucynacje to widzenie rzeczy bądź ludzi, których nie ma oraz, co występuje częściej, słyszenie głosów lub dźwięków, których źródło nie występuje w rzeczywistości. Schizofrenia może objawiać się również urojeniami o bardzo różnej formie. Znane z popkultury i żartów, urojenia wielkościowe objawiają się w przekonaniu o byciu wielką, wyjątkową figurą. Nierzadko jest to jakaś słynna postać historyczna, jak na przykład Napoleon czy Jezus Chrystus. Urojenia ksobne to te, gdy chory jest przekonany, że wszyscy wokół wyjątkowo interesują się jego osobą. Rozmowy, gesty, uśmiechy, nawet audycje radiowe zdają się zwracać do chorego i kierować do niego ukryte komunikaty. Nierzadko chory interpretuje je jako wrogie, co nieraz przeradza się w urojenia prześladowcze. Inne urojenia dotyczą błędnego postrzegania swojego ciała, stanu zdrowia, stosunku ludzi do chorego i chorego do siebie. Zdezorganizowana mowa, pozbawienie logiki lub kompletnie niezrozumiałe wypowiedzi, zdezorganizowane zachowanie pozbawione jakiegoś celu, nadmierne pobudzenie lub osłupienie również występują w schizofrenii. Są to wszystko objawy pozytywne, czyli takie, które występują u chorego, ale nie występują w populacji ogólnej. W schizofrenii występują także objawy negatywne. Wycofanie się z życia, izolacja, zaburzenia koncentracji i pamięci, brak zdolności do przeżywania i wyrażania emocji powodują również szczególne cierpienie, co pozytywne objawy choroby. Chociaż pochodzenie schizofrenii nie jest dokładnie znane, wiemy, co stwarza ryzyko zachorowania. Schizofrenia jest najsilniej genetycznie powodowaną chorobą psychiczną, jaką znamy. Za schizofrenię w osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent odpowiadają geny. Chociaż ogólne ryzyko schizofrenii w społeczeństwie wynosi jeden procent, dla osób, których rodzic, brat lub siostra cierpi na schizofrenię, ryzyko jest dziesięć razy większe. Bądź wcześniej aktywowane choroby autoimmunologiczne. Mechanizmem spustowym do wybudzenia się schizofrenii może być silny stres lub niektóre używki, takie jak marihuana.
Obserwacje choroby pomogły stwierdzić, że na schizofrenię zapada więcej mężczyzn niż kobiet. W przypadku mężczyzn pierwsze oznaki choroby rozpoczynają się zazwyczaj we wczesnych latach dwudziestych. Kobiety z kolei zapadają na chorobę w późnych dwudziestych i wczesnych trzydziestych latach życia, przy czym stwierdza się, że objawy wśród kobiet nie są tak głębokie. Schizofrenia rozwija się stopniowo i zazwyczaj na początku objawia się nagłą zmianą zachowania, pojawieniem się zachowań nietypowych i dziwnych, a także wycofaniem społecznym. Choroba diagnozowana jest zazwyczaj po pierwszym epizodzie psychotycznym, czyli na przykład napadzie halucynacji, błędnych osądów sytuacji czy dezorganizacji mowy. Najbardziej efektywną formą pomocy jest farmakoterapia połączona z psychoterapią. Terapia lekami jest obecnie najbardziej efektywna, a nowoczesne leki znacznie zredukowały ilość efektów ubocznych, które bywają bardzo uciążliwe dla pacjentów. W leczeniu schizofrenii najważniejsza jest szybka reakcja i pozostawienie pod stałą opieką lekarza. Każdy następny atak psychotyczny jest gorszy i niesie za sobą głębsze powikłania i ryzyko występowania kolejnego ataku. Ludzie zmagający się ze schizofrenią oprócz choroby zmagają się z potężną stygmatyzacją ze względu na swoją chorobę. Często uważa się chorych za niepoczytalnych i agresywnych. Sensacyjne historie często wiążą schizofrenię z morderstwami, czasem nawet masowymi. Niejednokrotnie słyszy się również opinie tłumaczące brutalne morderstwa bądź okrutne akty ze schizofrenią bądź psychozą. W rzeczywistości jednak większość chorych nie przejawia zachowań agresywnych. Dużo częściej to właśnie chorzy doświadczają przemocy ze strony swojego środowiska. Cierpienie powodowane chorobą przy silnym odrzuceniu społecznym pcha wielu chorych do samobójstwa. Wczesna interwencja, zastosowanie odpowiedniego leczenia i zapewnienie opieki często pozwala ludziom ze schizofrenią nie tylko korzystać z życia jak zdrowym, ale umożliwia im również bycie wartościowymi i szanowanymi członkami społeczeństwa. Chcesz dowiedzieć się więcej i szukasz pomocy? Pamiętaj o naszej infolinii. Nasi fachowcy czekają na Wasze telefony od poniedziałku do niedzieli w godzinach od ósmej do dwudziestej. Świadczymy bezpłatną pomoc psychologiczną dla dzieci i młodzieży z dzielnic Ochota, Śródmieście i Ursus.